Hej, widzowie, dzisiaj gramy w... Gościu, no powiedz!
Mnie tu nie ma.
A, Kacper.
Mama! Bo nie wiem, czy wiesz, ale jak my gramy w Rivals, nie? Bo przed chwilą graliśmy w Tsunami, widzowie.
Tsunami, tsunami, ej.
Z mamą oczywiście wygrałem wyścig, jakby nie inaczej, bo mama to jest stale dziad i ze mną nie wygra.
Wygram, wygram! O, ładuję. Teraz popatrzcie.
Ej, dobra, weź Ania, ty wycisz, mama, weź ty wycisz dźwięk w Robloxie, bo to tak słychać na twoim telefonie, że ja cię nawet nie słyszę, jak ty coś gadasz.
Na jakim telefonie? No, no.
A ty na tablecie, bo ja jak ty gadasz na przykład i strzelasz, to ja cię w ogóle nie słyszę, bo to słychać, to strzelanie. Mama.
Okej, to troszkę wyci...
Wygrałem, a mama! Widzisz, a mama, ja jestem gołtem.
W twoich myślach. To było jedno wygranie. Dobrze, widzowie.
No i co z tego, jedno, ale prawdziwe.
Dobrze, widzowie. Tutaj się chowamy. Jesteśmy bardzo cicho. Dobra, wychodzę, ale pewnie mi strzeli w główkę. A pamiętajcie, że ja mam bardzo małą główkę. No żartuję, mam ogromną. Duża wiedza!
Mama, co tam, mama?
Kurna, muszę zmienić broń.
Co tam?
Poczekaj, zmieniam broń.
Krzyczysz mama.
Mam dosyć.
Kacper, powiedz już.
Halo?
No już jestem.
Okej.
Mama mi wbija do pokoju. Taka prawdziwa.
Ale grzeczniej troszkę.
Dobrze.
To oglądają poważni ludzie.
50? 50?
Kurna! Nie bierz tej samej broni, co ja, synku. <laughs> I co jak to brzmi?
Chyba
Zmieniam broń, zmieniam broń!
Dobra. Mama chyba przegrywa. Jedno zwycięstwo, tak? Jedno zwycięstwo plus dwa. Więc wolę się mamo postarać, bo chyba nie jest tak łatwo.
Jak śmiałeś, nawet nic nie zrobiłam.
No widzisz, czasem tak bywa.
Mam dosyć. Biorę moją piłę od swojego starego.
Aha. No to mama życzę ci powodzenia, bo jak twój stary dostał piłą w łeb, to chyba w szpitalu jest.
Sam jesteś w szpitalu.
A ja nie muszę być, ty będziesz za chwilę. Dokładnie za 9 sekund. Nie! Albo ja, bo ja spadłem z wysokości. Let's go, mama. Jestem na... Oho, widzę cię, mama. A czemu jesteś w takim budynku? Nie bądź w takim budynku.
No chodź.
Czemu jesteś w takim budynku? Czemu jesteś w takim budynku? Czemu jesteś w takim budynku? Mama, wygrałem z tobą.
O, mam tego dosyć.
Wygrałem z tobą, mama, łatwo. Mam 16 kluczy.
Teraz gramy
Idę się kupić coś.
z byle jakimi ludźmi, synku.
Aha.
Dobrze? No bo w drużynie mi łatwiej idzie.
Dobra.
Wejdźmy w ty i ja. Ja i z jakąś byle jaką drużyną.
Ale mama nie jesteś zła, że przegrałaś?
A już trudno, po prostu bierz to, co mówię, bo nie dostaniesz tyłkiem.
A, no dobra. No to przyjmij.
Okej.
Dobra, i gramy 2v2, tak?
Czemu masz koronę?
Mogę ci dać, mama.
No to daj.
Poczekaj. Mama, już jesteś.
Poczekajcie, widzowie, muszę coś zobaczyć.
Mama, a co ty robisz? Bo wiesz, ja ci dałem tą kolonę, ale nie wiem, co robisz. Co robisz.
Jestem taka słodziutka w tej koronce.
A ty nawet tej kolony na głowie nie masz, bo jesteś taka brzydka, że nawet do ciebie by nie pasowała. Hehe.
Kubuś, bo cię zaraz palnę.
Dawaj 1v1, mama, nie. Ty taka słaba jesteś, że ty nawet ze mną 1v1 nie umiesz wygrać.
A, idziemy grać z byle jakimi ludźmi, nie idziemy grać z...
No kliknij glaj 2v2. Kliknij glaj i 2v2.
2 na 2.
Mama, ty taka głupia jesteś? Serio?
Jezu,
Mama, puknij w łeb.
Jezu, pamiętaj, że mam 30 lat.
A ja chcę powiedzieć, że mam 6 i jestem bardzo fajny, bo ty masz tyle lat, co masz wygranych, czyli 23, a ja mam 6 też tyle, co wygranych.
Ja nie wierzę w ciebie, Kubusiek albo Szymonek.
Jaki grubos, ja jestem Szymon, mama, nie, nie, nie tego.
Ja już.
Nie myl mnie z moim kolegą.
Ale <laughs> pamiętaj, że to twoje drugie imię.
No ale ja wolę Szymon. Dawaj to, mama!
Nie, nie.
O, tak, 25% tylko było, a i tak to miałem. Ale mama, jesteś z dupy, bez kitu jesteś, mama.
Dobra, biorę nóż, mój kuchenny od Ariany Grande.
Mama. Ej, dobra, Ania, teraz już na serio, jak masz nóż, nie, to bierz zawsze tyłem, bo jak dasz tyłem w plecy i będziesz szła, to dasz mu headshota i on zginie na hita.
Starałam się. Dobra, ale i tak dobrze robię.
Ale dobra, dobra, bierz normalną broń, bierz normalną broń. Mama, bierz normalną broń, brawo. Dokladę, mama. On ma zero.
No
Mama, ma zero, proszę, mama.
ale jakoś widać, jak ma.
Mama.
Kurna, chciałam! Kurna, czy.
Mama, czemu ty jesteś taka głupia?
A, przepraszam, że próbuję ci pomóc.
Siedzi przy stole i nie umiesz nawet. O, jeden przyszedł.
Popatrz, musimy jednego zabić tylko.
Ej, dobra, no i gil, no i gil, no i gil.
Jeden skibidi.
O, drugi też. <laughs> Wygraliśmy.
Jeden
Ale mama, jesteśmy koksami. A ty ja jestem, ty nie jesteś.
<laughs> No na pewno, jestem pierwsza.
Ponowne dopasowanie dawaj. A nie.
Ponowne dopasowanie? Poczekaj. Dobra, gram.
No, ale ty jesteś chujozą.
Jezu, starałam się, a ci się umiem kręcić.
Dobra, mama, zabluruj to, bo to było nieładne słowo, to było chyba przekleństwo.
O co ci chodzi? Nawet troszeczkę nie przyklełam.
Ale ja przekląłem, powiedziałem, że jesteś chujozą.
Jak śmiałeś, dostajesz karę, że nie możesz.
Ej, dobra, ale zabluruj to, serio, zabluruj to, bo to już nie tego, nie możesz. To musisz to zablurować. To już jutro wstawisz ten odcinek, bo nie możesz tego tak wstawić, bo musisz to zablurować. Nie możesz tego tak dać, to jeszcze może to.
Ale ja nie umiem. Ale ja nie umiem. Co?
No, a z farta, skilla mam, ja mam skilla, bardziej mnie gla lubi, a nie ciebie. Mnie lubi gla, a nie ciebie.
Ech, jak śmiałeś, ja ci pomagam, a ty co do mnie?
No ty mi pomagasz, jak ty stoisz w miejscu i gówno robisz.
No tak, na pewno. Wiesz, że często nie będę mogła puścić filmiku do YouTube'a.
Mam zero, mama. Pomożesz?
No próbuję. Idę za niego. Postaram się.
No, drugi jest u mnie. Mama, drugi jest u mnie.
Jak śmiesz dziś to mojego synka?
Aha.
Nie.
Nie, mama.
Co?
No.
Ej, gdzie on był?
Ej, gdzie ten typ był? On był chyba za tobą.
O, ja nie mogę, ja go nie zauważyłam. Ja naprawdę ja powinna mieć okulary.
On, mama, był za tobą. Nie tak za tym.
Jezu, ja go nie... Syneczko, ja go nie widziałam.
Strzela mnie ze snajpy, mama. A, na imię wyeliminował. Ciebie
Jezu, co on ma za broń?
Snajperkę, a co?
Jezu, mam tego dosyć. Biorę mój nóż od Magdy Gessler.
A Magda Gessler ma chyba najostrzejszy nóż z tego, co słyszałem.
Od tyłu najlepiej zamiata.
Dead? A czy nie dead? 30?
Co? Przepraszam, ale ja naprawdę, Wiku, wszystko. Dobra, już wracam, kochani. Przyszła moja starsza siostra.
Wygraliśmy z nimi, wygraliśmy z nimi, rozumiesz to? Pokonałem ich. Smutny dzieciak. Co za ty? Co za ty?
Jezu, oni są ode mnie starsi.
Jeden dostał 70. Dołem idzie. Uważaj. Może być za tobą. U mnie. Dead.
Oni też mają już Magdy Gessler.
Dead, wyeliminował mnie. Ale dasz radę może, to może dasz radę. Jeden dead. Jak coś.
Ale nie ten, który ma snajperkę. My nie damy rady, Brian.
On jest mocny.
Już, znaczy, <laughs> to jest twoje trzecie imię.
Plus.
To jest twoje trzecie imię.
Nie, ja mam dwa. A ty ja mam jedno, ja mam syna.
Nie masz? A, ale twój przyjaciel by był lepszy jako mój synek. Tak bardzo nie rozrabia jak ty.
A mnie złe rzeczy mówisz.
Co?
Ej, ale ty jesteś mama.
Chyba ty. Kurna, przepraszam, ja naprawdę chciałam mu coś zrobić. Ej, oni są za silni.
Wychodzimy czy nie?
Wychodzimy.
Nie, dawaj ostatnia, bo to ostatnia.
No dobra.
Może wygramy.
Może... <laughs> No już widzę naszą wygraną.
U ciebie?
Zostało 8.
Kurna, ja nie umiem. Koniec.
7. Dead. Dobra.
Ma mało HP. Proszę, nie umrzyj mi, synek.
Tam jest drugi. Tam jest drugi.
Tam?
Jakoś tam, jakoś tam. Jakoś tam gdzieś jest. Tu jest. A wiedziałem.
Proszę, daj radę.
Co jest?
Masz 20 HP.
Co jest?
A tam moi babcia i moi chrześni i moja siostra gadają. No i oczywiście przegraliśmy. Dobra,
Daj mi koronkę. No daj mi koronkę.
Już nie.
Daj mi, na chwilę daj mi.
Ale ja nie wiem, jak się daje.
No, klikasz w mój profil i dajesz promuj.
No, już tam.
O, dobra, dzięki.
No daj na dwie albo na trzy tam osoby. Dobra, dobrze, że mam już Maty Kessler.
Ej, ile ja mam?
Czego masz?
Dziękujemy za zagranie Wojan. Aha, duel. Zbliżę.
Dwa. Dobrze, wróciłam. A ty jak tam, Szymonek?
Fajnie. Ja tu, o kurde, wyszedłem nie chcę.
Ja nie mogę gadać jak dziecko, a nie jak jakiś dorosły.
Dawaj duże skrzyżowanie dróg, dawaj, bo to jest fajne.
No dawaj. No dawaj.
Let's go. Duże skrzyżowanie dróg jest.
Dobra, bierzemy to, to, to i to.
M, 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 M. Kurde.
A co ci chodzi znowu, dzieciak? I macie nowego, i obok ciebie jest twój przyjaciel, Kubuś.
Okej, widzę jakiegoś gościa.
Ja tu też mam jakiegoś jednego. Dead? Jeden decik. Gdzie u ciebie, gdzie u ciebie? Ja ci mogę pomóc.
Ja chcę na tył.
Jakiś jeden mnie bije. Ej, dwóch mnie bije.
Kurna, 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 kurna. Co?
Pomocy.
No co?
Mam zero. Zero HP mam. Dobra, dead. Czy ty go w sumie zabijasz, ale... Ładnie.
No. Poczekaj. Dobrze, wróciłam z zakupów z Gucci.
Aha.
Gucci.
Jakby coś, to jeden z nas ma snajperkę i apteczkę. Więc mamy gołta jakiegoś.
G.
Ale zginął. Nie. A masz 1 na 1, dawaj. Weź normalną broń, nie tym nożem.
Ale dla mnie nóż jest najlepszy.
Ale tak to będziesz, zginiesz. Dawaj, bierz go. Boże, co ja widzę? Co ja widzę?
Cóż, na pewno, że nie umiem grać.
Co ja widzę?
Ale mówiłam ci, że nie umiem grać.
Jezus Maria, nie, nie, nie.
Dobra, udawaj mamitkę. Udawaj synka, bo ja zaraz ci dam coś.
No ale mamo, ty nie umiesz grać.
No już
Jak można być graczem, a nie umieć grać, no.
No może jakoś. Może ja gram w jakieś normalne gry.
No, grasz normalne, właśnie widać, jak tsunami grasz.
No ale Tsunami to jest normalna gra. Kurna.
Mam zero.
Jezu, niechcący mi się klika byle co!
Grać? Cio? Let's go! Pokonałem dwóch. S?
Wiesz co, beze mnie by była ta grupa lepsza.
Dwóch. Uuu, ile kapsułek. Dobra. A tutaj coś próbuję robić, ale nie wiem.
Kurna. Oj, moi sześni tam krzyczą.
Kurde, dostał to.
Wanted?
Wejścia.
GG. Zabił mnie. Ale ma chyba 0, tak mi się wydaje. No, on ma 0. Dobra.
Dobra, let's go.
Ja oglądam tego typa, co ma snajperkę, te kolce, młot i... No, i apteczkę.
To jest z naszej grupy czy z tej?
Z naszej, bo sam tej nie mogę. Brawo, i ale dałaś! O! Ten Bartek mi mu heada dał w głowę. Dobra, łatwo.
A ciężko, a co to znaczy ten goat? Bo ty co chwilę na mnie mówisz, jak wygrywam.
Co?
Bo ty, jak ja wygrywam, to ty co chwilę mnie nazywasz goatem. I ja takie, co to znaczy?
No to znaczy, że jesteś dobra, ale... To znaczy, że jesteś dobra, ale nie zawsze.
A drugie znaczenie tego to znaczy?
To nie ma drugiego znaczenia.
A. O Jezu, jak szybko. Ja nic nawet nie zrobiłam. <laughs>
Ja też nagle spojrzałem i jeden typ grał. Mi się wydaje, że oni chyba wyjdą, bo oni już tak i tak nie mają szans.
Nie no, pamiętasz jak my kiedyś graliśmy i prawie przegraliśmy.
Mam to.
Kurna.
Mam zero. Poczekajcie chwilę. Tu na dole jest jak coś. Brawo. Dwóch. Dasz radę?
Nie, nie dam.
Ale dobra, ładnie, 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 ładnie.
Dobra, mówiłam coś, na pewno oni wygrają. Dobra, nie.
No, nic, Ania. A czy mama? Co ja gadam? Nie mogę do ciebie mówić po imieniu, bo nie jesteś moją koleżanką niestety.
No właśnie, syneczku.
No. Ale dobra, ale mama, tyle się na serio. Skupiamy się czy nie?
No się staram i zostałam ostatnia.
Tylko nie przypomnę na mnie, że ja nie zdałem testu z brainrotów, bo brainroty są trudne do załapania.
No, ty nie zdałeś już 6 razy. I co, ja mam być z ciebie dumna, że nie zdałeś klasy?
Ej, nie zdałem 6 razy tyle, ile mam lat.
Ojej.
To chyba nie jest przypadek.
Jest.
A nie, teraz mam 7. No tak. To trochę lepiej mówię, ale nadal gorzej.
Zabiłam jednego. Leży jeden z KPD.
Dobra, 1-0, 1-0, jak coś. Dobra, 1-0. Ile tu? Skoczyłem na niego. Skoczyłem na niego.
Ale wiesz co, ja dwóch zabiłam.
Dobra. A, ten typ miał najwięcej. Czemu jestem trzeci?
No. Co?
Nie, ja drugi jestem, dobra. Nic.
Czemu ja jestem trzecia? Dobra, nieważne.
Poczekaj, tylko otworzę 3 premium paki.
Dawaj, dawaj. Ponowne. O nie.
Nie! Do centrum niechcący poszłem. Dobra, chodź do centrum. Niechcący poszłem.
Dobra, ludzie, bardzo dobrze nam idzie. Pamięć mnie lubi. Pamięć mnie lubi. Nie, no to nie może tak długo trwać.
To dobrze, że cię lubi.
Co?
To dobrze, że cię lubi.
Dobra. I potrzebuję tylko... Ile kluczyków?
Główna, dobra. O, to masz. Nie, pizda. Znamy?
Poczekaj chwileczkę. Jestem ciekawa, czy...
Aha.
Ej, a co można za 6 kluczyków kupić?
Nic chyba. Nic. Tak mi się wydaje, ale nie wiem. Chyba to Uzi za 5. Ale nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia.
A gdzie jest Uzi?
Nie wiem. Uzi powinno być... Gdzieś jest Uzi, tylko nie wiem. Nie pamiętam. Ej, dobra, wiesz co? Ja chyba zbieram na snajpę. Mam 23 klucze, a potrzebuję 75. Może dam radę.
Ej, dołączaj! Kurna.
Poczekaj, ja wpiszę kody na darmowe klucze. Poczekaj chwilę. Kody. Tu... Dobra, tak, ja to wyszukam w YouTubie kody do Rivals. Kody do Rivals. No, kod na klucze do Rivals.
Ej, poczekaj, ty, właśnie. Tu działa ten obraz? Działa. Free 1, 4. Dobra. 1, 4. 1, 4, 2? 1, 4, 3. 1, 4, 3. Ej, to nie zadziałało, czy to? Ej, to teraz to. Tak. Patrzę.
Jest to przez to, że jest weekend, mama mi pozwoli.
Poczekaj, Ania, bo teraz oglądam, żeby zdobyć darmowe klucze.
Okej.
O kurde, ile kodów. Free 18, dobra. Tak. Free 1, 1, 8. Dobra, ten kod nie działa. Dobrze, usługa RTC. Dobra, 5 kluczy. Roblox RTC, Boost, Boss. Dobra, a ten klucz, który free. A, no.
Okej, to już kończy się odcinek.
No czemu?
Do zobaczenia.